Drodzy Państwo, punktualnie ósma rano, dziewiętnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego. Odpowiedź Starostwa Powiatowego w Jeleniej Górze na Gaszyn Challenge. Zapraszamy naszego starostę, Krzysztof Wiśniewski.
Starostwo Powiatowe w Jeleniej Górze dziękuję za nominację funkcjonariuszom Komisariatu Policji w Karpaczu. Oczywiście wyzwanie przyjmujemy, dedykując je mi, Wojtusiowi i innym chorym dzieciom. Oczywiście trzymamy za Was bardzo mocno, kochani, kciuki i życzymy Wam dużo zdrówka i uśmiechu. Do zadania!
Panie i panowie, rozpoczynamy Gaszyn Challenge. trzy, dwa, jeden. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć!
Szanowni Państwo, do challenge'u nominujemy Urząd Marszałkowski Województwa Dolnośląskiego oraz naszych partnerów, Starostwo Powiatowe w Wolsztynie oraz Starostwo Powiatowe w Gryficach. Liczymy na Was!